Chodź, odpocznij sobie trochę. Robota to i konia udusi.
Ach, święte słowa.
Ach. A coś taki dzisiaj markotny, co?
A daj mi spokój, drogówka mnie wczoraj złapała i zachciało mi się żartować.
No to opowiadaj.
No człowieku, no co tu opowiadać, no. Złapali mnie, mówią, że będzie siedemset złotych i osiem punktów. To mówię, że punktów nie zbieram, a pieniądze chętnie przyjmę.
No jak się skończyło?
tysiąc złotych i dziesięć punktów.
Kurde, ty to masz łeb do interesów. <laughs> Ty, a słyszałem, że podobno jak się uzbiera dwadzieścia cztery punkty, to ci samochód zamieniają na rower.
Tak? Taki śmieszny jesteś? To może przypomnij, jak walnąłeś w nieoznakowany radiowóz ze swojej winy, zwyzywałeś kierowca, potem chciałeś wzywać policję, co?
Oj, dobra, tam było, minęło, już nie przeżywaj.
A co to za pogaduchy?
No bo tak sobie siedzimy i rozmawiamy, kto ile punktów uzbierał.
A, a właśnie, a, a propos punktów, szefowa to ma jakieś punkty?
No pewnie, że mam.
A ile?
Ponad pięćset.
Ile?
No, tyle udało mi się uzbierać. I to tylko w przeciągu tygodnia. Zaraz zamienię je na nagrody. Dobra, chłopaki, brać się do roboty, bo klient się niecierpliwi.
No, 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 już, już, już.
No jest jakaś nienormalna, pięćset punktów?
Co ona musiała odwalić, żeby tyle punktów zebrać?
Nie wiem, to człowieku, ona musiałaby walnąć na placu Świętego Piotra w papamobile z papieżem, jadąc trzysta na godzinę.
Pijana i bez świateł.
I bez gaśnicy.
Daj mi spokój.
Daj mi spokój. Dobra, bierzemy za robotę, kurde.
Punkty można zbierać na wiele sposobów. Ja zbieram je w aplikacji Dolphin Promo i zamieniam na atrakcyjne nagrody. A Wy jak chcecie uzyskać złoty kupon z punktami do aplikacji Dolphin Promo, to klikajcie w link, który Wam wysyłam.
Klikamy, klikamy, szefowo, cały czas, bez przerwy.
Cały czas, cały czas.
Ty też kliknij w link poniżej i zobacz, jakie bonusy możesz uzyskać.